No i jest MUHLAU. Żadnego kościoła nie widzę, abym zwiedził. Na razie idę przed siebie. Nie, żebym się tyle namęczył i tyle przeszedł dla takiego gówna. A nie. Coś już jest coraz lepiej. Minimalistycznie, ale może być. Pierwszy raz w sumie chyba miałem, mam okazję się przejść po normalnych niemieckich domach, w normalnym miasteczku. No i no trochę żyją co nawet skromnie. Skromne samochody mają i nie jest aż tak, że są aż taki super bogaci. Za chwilę trzeba będzie się zastanowić, gdzie by sobie tu pójść jeszcze. Tu jest leżanka, ale nie wiem, kto by chciał tu leżeć przy rozwydrzonych bachorach. Ogólnie dziwne, że nikogo nie ma. Co prawda jest zimno w chuj, ale...
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
Co prawda jest zimno w chuj. O, tu jest coś fajnego. No pewnie będę miał za długie nogi. Wypróbować wypróbuję. Pójdę mostkiem i się pobawię. Gdyby to była zwykła huśtawka, to bym był w niebo wzięty. Ale niestety się niewygodnie na tym siedzi. I musisz tam na dole być. Na dole być. I sięgniesz nogami może do tej dziury. Jak nie macie kto rozbujać, to dupa. Ale jak się patrzy do góry i się siedzi na tym, chociaż jaja bolą, to widok jest zajebisty. Próbowałem się rozbujać, ale nie za bardzo idzie. Jakby to była normalna huśtawka takiej wielkości, to o ja pierdolę, bym szalał. Ciekawe światło mają. Chyba że to dlatego, że, że tu szkoła jest. Jest taki bobas. Potem jest taki zielony bobas. Ja nie będę wciskał, żeby ten, żeby pokazywać. Samo się raczej nie przemieni. Idę do jakiegoś kościoła. No tak jak myślałem, doszedłem do szkoły, ale za moimi plecami. Tam bachor na razie jest, a tu pewnie jest jakieś przedszkole. Przedtem był taki zajebiście duży indyk, ale nie było jak go pokazać, bo byli gospodarze. Tu jest pewnie remiza, tak, bo już widzę wóz strażacki.
Niech święta jakieś. Tam mają jakiś emblemat. Bardzo dużo jest fajnych rzeczy do nagrania po drodze, jakichś drobiazgów, innych tam rzeczy, ale to są posesje ludzi i kurde, oni są na nich i robią sobie to przy ogródku, mimo że jest ciemno. Tu jest fajny ten do siana. Tam jest dalej ta remiza, stamtąd przeszedłem i tam jest pewnie przedszkole. Małe to miasteczko dość. A kościół jest tam. Jeziorko z jabłonką. Zgaduję, że prywatne albo parafialne, bo jest niedaleko kościoła. Kaczka tam jest. Mini ogródeczki po mojej, mojej tylnej stronie. A ludzie są, więc nie będę pokazywać. Kaczki. Drzewiszcze dość porządne. Gęś mnie chciała zaatakować, mimo że była za siatką. A tutaj są takie fajne ludki. No, najpierw ogółem pokażę i pojedynczo od głowy. Taki jeden ziomek se stoi. Taki drugi ziomek se stoi. Ten jest dość fajny dziadek. Taki chłoptek. Taki sucharek jeden. O, jest jeszcze jeden. O, taki ziomuś. Wróciłem się drugi raz, bo przeszedłem tędy. Nie chciałem przez cmentarz łazić, ale wychodzi na to, że nie ma innej drogi do kościółka tego. Tam jest dość ciekawy nagrobek. Tak się prezentuje. Nie wiem jeszcze, którędy się wchodzi. Czy w ogóle się będzie dało. Graba jeszcze tam ogrodnik łazi. Aniołek. Obeszłem kościół. Wychodzi na to, że tędy da się wejść jeszcze. Zejść. Czyli naokoło bym doszedł. Zobaczymy coś w środku. Chyba nic okazałego. No, dość urokliwe, powiem. Kościółek na górce. Tu są konewki do podlewania kwiatów. Coś na wzór zachrystii. Jednak obchodzą w Niemczech Wielkanoc, a nas w firmie okłamali, że nie. Jest pomnik, ale nie wiem czego. Bratki na dole rosną.
Tam jest kościół. No idę do góry w stronę szpitala. Czyli powoli będę wracał. Jest kawałek miasteczka. Dwa darmowe rowery. Szczekające psy. I poczta. Jakiś przydrożny sklep. Cholera wie z czym. Mięsem z królika może. Flock and floce. Nie mam pojęcia. Fuj. Jakieś zwierzę tam jest. Jest ten, o. Z Never Ending Story. Altair. Nie. Może. Alfor. Ciekawa sprawa. Przyjrzałem się i tu jest czyjś martwy kundelek. Fuj. Ale fetysze. Kolejna część miasta. Za mną jest koleś na Simpsonie, ale jest zbiegowisko, więc nie mogę tego pokazać. Ale tu jest coś takiego. Dość urokliwe. Ten coś tak jakby w ich centrum. Obok tego żurawia tam przechodziłem. Spe- specjalnie idę inną drogą, żeby nie widzieć dwa razy tak samo, to samo. I powoli jakoś gdzieś dojdę. Głodny jestem. Picie całe szczęście mam. Ale górzyste górki. O Jezus. Schudnę trochę przynajmniej. Tu jest do góry. Mam nadzieję, że tam nie muszę iść. Autobus. Tam jest dół. Jest sklep, dużo fajnych rzeczy do kupienia. Taki bocian, pszczoły. Nie wiem, czy widać. Teraz będę prawdopodobnie szedł tam w dół.
Powoli się wracam, mam jeszcze dużo czasu. Zaplanowałem, że na, na piętnastą trzydzieści mam być najpóźniej w tirze, a jest coś koło trzynastej. I nawet do tej piętnastej trzydzieści najpóźniej to mam jeszcze dużo czasu, żeby dojechać do Lipska na, na lotnisko, do Amazona na załadunek. Godzina drogi jest, a mam tam na siedemnastą. Nawigacja coś się odzywa, to muszę zobaczyć, czy dobrze idę. A najpierw niech to pierdzidło przejedzie. A, jakiś skuter przerobiony. Wychodzi na to, że poszedłem w złą stronę. Chciałem iść tą niebieską trasą, a mniej więcej tu stałem koło tego szpitala. Nie chciałem się iść pod górkę, dlatego poszedłem w dół, ale zobaczyłem, że jest półka z darmowymi książkami, coś sobie może wybiorę, a może znajdzie się jakiś pornus. Przepatrzyłem i w zasadzie nie ma nic ciekawego. Większość książek z, na przykład z obrazką na okładce nie ma, nie ma ilustracji. Tu jest jakiś coś z samochodem, tu jest pies zombie, to jest dla dzieci, tu jest Budapeszt. O różach mi się spodobało, ale jest za mało obrazków. Jedynie ta książeczka dla dzieci się nadaje do czegoś. Są wypieki po niemiecku. Przyszedł jakiś dziadek z laską. I są jakieś drinki, ale tego nie, też nie będę brał, bo po niemiecku. Co najwyżej na pamiątkę sobie wezmę tą jedną. Idę w górę. Jest rzeczka. Za mną jest ten przystanek z dziadkiem. Wziąłem tylko tę małą książeczkę o recyklingu na pamiątkę. I tyle. Idę, trzeba tam do góry pójść aż. Jednak znowu błąd. Tędy też bym doszedł, ale wybrałem tamtą drogę, bo jest główniejsza. Czyli tam był przystanek, a tam idę. Ale samochodów non stop nie ma jak kręcić. Tutaj powinien być szpital gdzieś, ale go nie widzę. W zasadzie to będzie chyba to, bo jest ten wąż. Ręce mi się trzęsą, bo jestem głodny i zmęczony. Dość ciekawa infografika na temat gęsi. Taką widziałem kiedyś. Taka z jajami. A takiej włochatej też jeszcze nie widziałem. Gdzie ona tu jest, żeby ją pokazać. O, jest. Taka włochata. Nie wiem, czy będzie widać.
Ja na oczy widzę, ale kamera nie wiem, czy widzi. Widzę, że prowadzenie lokalnego biznesu tutaj jest dość powszechne. Tutaj jest sklep przed domem. Jak to w prawie podaży i popytu bywa, jak jest jeden sklep przed domem, to po drugiej stronie musi być drugi. Nie mogą być w różnych miejscach. A nie, to jednak jest restauracja, ale, ale chyba kwiaty też sprzedają. Irys. Strasznie dużo się przez mieszkania wije ta rzeczka. Zarąbiście mają ludzie. Tam bym pokazał fajny wiatrowskaz z konikiem, ale niestety są ludzie. Tu jest jakaś ruina. Krasnale ogrodowe już chyba wyszły z mody, bo są praktycznie wszędzie greckie, chińskie ozdoby. Krasnale jest rzadko kiedy. Jednak trochę dupę zrobiłem, bo przy tym ziomku skręciłem tutaj do parku. Myślałem, że będzie druga, druga droga alternatywna. Stamtąd przyszedłem. Mam jeszcze możliwości pójść tędy. No spróbuję. No i do parku poszedłem tą dróżką. Stąd przyszedłem. Idę tędy. Będzie kawałeczek te, tej drogi, potem już będzie tylko ta droga pusta, bez domów. I wrócę pod bramę z kłódką. Spróbuję jeszcze raz odgadnąć szyfr. <laughs> A jak nie, to dymą naokoło. I nie wiem, albo się jeszcze prześpię, albo coś tam będę oglądał, słuchał. Ta część mniej urokliwa, ale w końcu znalazł się jakiś domek z ładnie wystawionymi zajączkami. Duże ich mają. I rybki nawet pływają. Ej, idzie kulawy kot.
O, podnosi ogon. Będzie się do, da się pogłaskać. Kotka. O, srebrny. Ale kiciul. Ale wygłaskany. Sutki nie są grube. A była kłotna. To znaczy, że koty uśmiercone. A dość duże. Dobra, wracaj do domu. Jeden z ładniejszych domów i fasada, jakie widziałem. Dość fajnie to wszystko wygląda. Dużo się przemija motywów z pszczółkami i kotami. Pewnie coś tam jest związane z tym miastem. Tak jak mówiłem, motywy chińskie. Krasnal już nie ma, wyginęły. Jest w końcu krasnal. W zaszczytnym miejscu. Akurat się koleś patrzył, jak nagrywałem. Był krasnal w zaszczytnym miejscu. Du- dużo było tych, dużo jest takich ogródków działkowych z detalami. Ale ten, ale no jakby to ująć. Ludzie się właśnie wszędzie kręcą, czają, tak jak ten dziadek, i nie wypada im tak zaglądać przez płot. Nie zauważyłem tego dziadka i <laughs> dlatego tak tego krasnala nagrałem, a tak to jakbym nie nagrał. Już się kończy to wszystko. Za chwilę wrócę do nudnej budy. No i ostatni zakręt w tej mieścinie w zasadzie. Pierwsze chałupy, trampoliny, pole. Tam w oddali widać żółtą tabliczkę. Wszędzie są zakazy srania psów. Mieszkańcy mają rację. Zimno. Zimno się zrobiło. Było od rana zimno. <coughs> Ale że się spocił od tego odłożenia.
Fajnie tu mają. No pewnie daleko od wszystkiego. Kilkanaście uliczek na krzyż.
Skręć w prawo.
Skręć w prawo. No i że żegnamy M z U z kropkami H i L U. Halu. Następnym razem pójdę do miasta po drugiej stronie. Tam idę. A tu jest jeszcze ostatnia setka. I żegnamy.